Oh my God!
Yeah, boy.
Lloyd! Spokojnie. Jest z nami.
To prawda, pomogła. Nie tak bardzo jak...
John C.
Jestem z ciebie taki dumny.
John C. O, o czym myślę?
To chyba my. Znaczy, nasze Ręce.
Mleko.
Prawa dla zielonego ninja. Jeśli spróbuję zadrzeć ze szczurami grzmotu.
Ale urwał!
Dobrze słyszeliście. Przetrzymuje ich tam szubrawiec, którego zwą Unagami. Ale niech was nie zmyli to imię. Jest równie fałszywe jak przymilny uśmiech sprzedawcy. Tak naprawdę nazywa się Milton Diana.
Tu jesteś, Zane.
Powiedziałem.